Żaluzja daje pancze, zawsze robię to w one minute. Twój stary na borówkę, to zawsze last minute. Jak lecę na grubo, to zawsze świeże i nowe. Twój stary widzi ciebie matkę, dwa worki treningowe. Żaluzja multum patrzy, dawać many many. Opierdala śląską, czuję jad kiełbasiany. Spodnie z rolety, frajer ostro porezany. Czapka z firany, w nomi wykręca krany. Półtorej na rękę, twój stary ochrona sano. Twoja matka jest łysa, pseudonim kolano. Kocham moich fanów, nic więcej nie trzeba. Stary fryga matkę krajalnicą do chleba. Twój stary briko marsze, nasrał do nawozu. Matka zajebała, koguty z radiowozu. Twój stary leci, słychać bang bang. Matka przedłużacz, rozjebany trzeci kręg kręg.
Żaluzja, w tak krótkim czasie osiągnąłeś tak dużo. Powiedz, gdzie się widzisz za parę lat?
No ogólnie słuchaj stary, mamy wiek XXI i w tych czasach już musisz być oryginalny, jak chcesz coś osiągnąć. No, robię to czysto śmiechowo, nie promuję nienawiści. Mam nadzieję, że wszystkim się podoba to, co robię i dzięki po prostu dla moich fanów, za wszystkie propsy, za wszystko. Peace yo.
Składam te pancze, wchodzi mi to lekko. Stary struga cię wrowa, pseudonim Dżepetto. Matka otwiera mordę, stary wyciąga klapka. Zamknął ją w szklarni, szklana pułapka. Twój stary ma w pizdę, wyciągam bazie. Matka wozi kebaby, golf dwójka w gazie. Każdy frajer wymięka, nawika jest chora, stary rucha cię banal. No bo zawsze jest pora. Kto żyga to Jola, co ciągnie kuta i wora. To twój stary jest w Rzymie i tarczuje gladiatora. Lecę na grubo, twój stary parzy miętę. Matka po pijaku, lutuje mu piętę. Żaluzja Francuą, NTZ gente. Smaczne pulpety, pewnie z mopsu wzięte. Spierdalam stąd, zaraz wsiadam do merca. Stary fryga matkę na kurtkę z diversa.
Dobra, weź się Jowita jeszcze obróć tylko, tył ci jeszcze opierdolę. No, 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 tako, tako, tako. Czekaj, jeszcze pajęczynę ci z boku głowy opierdolę, albo jakieś, nie wiem, może chcesz jakiś, kurwa, grzmot, jakiś grom, jakąś burzę mam ci na głowie wygolić, może pajęczynę, nie wiem. Mów, jak chcesz być ojebana, na wojskowego, na trójkę.
Stary jedzie polonezem, to nie myśli o werwie. Twoja matka po pijaku liże puszkę po konserwie. Żaluzja jak maszynka, teraz kurwy was miele. Stary wali bombę z parapetu na panele. Stary matka fotel zajebali klapki. Twój stary jajo, bo nosi za małe czapki. Szukamy twojej matki, to będzie Roxa. Stary nabił matce guza padem od Xboxa. Stary bije matkę, 996. Łysa matka wózek, profesor X. Zaraz kończę kawałek, w końcu się ocknę. Twój stary na roraty, skórzaną pilotkę. Zmieliłem na mielone, zaraz będzie tatar. Matka siny łeb, pseudonim, awatar. Co to za prośby, wy jesteście pojebani. Żaluzja solo, nie nagrywam z jak szczochami.
No i właśnie tak się nagrywa pancze o starych, bo na siłę to nic nie skleisz i to nawet nie jest śmieszne. Na siłę to można sobie tylko wsadzić palca w dupę. Tak chcesz, to dalej możesz po prostu sobie palcować rowa.